Witam wszystkich bardzo serdecznie, Damian Maciuszek z tej strony, dwudziesty piąty dzień marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Na Telegramie prosiliście mnie, a tak naprawdę zareagowaliście na to, żebym dzisiaj nagrał swoje typy, swoje predykcje, swoje kupony, te, które obstawiłem na dzisiejsze eliminacje do Mistrzostw Świata, które odbędą się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Skupimy się stricte na Europie oraz Ameryce Południowej. Na kupony stawiam po dwieście pięćdziesiąt złotych. Zazwyczaj są to kursy w okolicy dwa zero, więc będziecie każdy z moich kuponów widzieć. Zobaczymy, jaka wyjdzie łączna pula do wygrania, no bo nawet tego nie podliczyłem, ale pewnie gdzieś w podsumowaniu na samym końcu to zrobimy. Ok, moi drodzy, zaczniemy sobie od meczu Mołdawia-Estonia. Dlaczego? Dlatego, że tutaj postawiłem jedyny chyba taki zakład z wszystkich meczy. Najpierw musimy sobie zobaczyć pozycję. Pozycję tych dwóch zespołów, czyli grupa I, do której trafili Włosi po tym, jak odpadli w Lidze Narodów z Niemcami. Na ten moment komplet punktów, czyli po trzy punkty ma zarówno Norwegia, jak i Izrael. Estonia przegrała dwa jeden z Izraelem, a Mołdawia aż pięć zero z Norwegią, więc nie wiedziałem, jak tutaj postawić na bramki, jak postawić na zwycięzcę, ponieważ może w tym meczu wydarzyć się wiele, ale musimy spodziewać się jednego. Ten futbol nie będzie jakiś piękny, może być mocny, może sporo tych kartek się posypać, więc ja postawiłem dwieście pięćdziesiąt złotych na to, że będzie powyżej czterech kartek, czyli powyżej czterech żółtych kartek, suma powyżej cztery zero, więc jeśli równo cztery, wtedy mam zwrot, a jeśli więcej, to zarabiam czterysta piętnaście złotych. Kolejny mecz, który tutaj przed nami, to jest mecz Czarnogóra Wyspy Owcze. Czarnogóra na ten moment lider w grupie L. Wyspy Owcze przegrały z Czechami, grupa z Chorwacją. I na kogo tutaj postawiłem? Postawiłem na to, że Wyspy Owcze strzelą dzisiaj gola. I Czarnogóra również, B T T S, oba zespoły zdobędą gola. Kurs dwa dziewiętnaście. Dlaczego na to się zdecydowałem? Przede wszystkim zobaczmy sobie ostatnie mecze wszystkich zespołów. No, Czarnogóra Po trzy jeden. trzy jeden z Gibraltarem, trzy jeden z Turcją. Wyspy Owcze nawet strzeliły gola Czechom. Czarnogóra traciła gole również z Islandią, z Walią, z Turcją, <laughs> więc może Wyspy Owcze dzisiaj tutaj również ukąszą. A musimy wspomnieć również o tym, że ostatnie pięć meczów, w których brały udział właśnie Wyspy Owcze, to tylko z Macedonią nie strzeliły gola, z Armenią nawet wygrana jeden jeden, z Łotwą jeden zero z Armenią, jeden jeden z Łotwą i dwa dwa również z Armenią. Te dwa zespoły jeszcze nie grały przeciwko sobie, ale Wyspy Owcze myślę, że mogą bardzo fajnie zaskoczyć. Gibraltar i Czechy, czyli dalej ta sama grupa. Tutaj postawiłem, że będzie łącznie powyżej dziewięciu i pół celnych strzałów. Kurs jeden sześćdziesiąt cztery, więc myślę, że Czesi głównie będą naciskali na bramkę Gibraltaru. Nie wiem, ile padnie z tego bramek, ale my <laughs> minimum to dziesięć strzałów powinno się pojawić. Bardzo ciekawy mecz również przed nami w Izraelu. Izrael zmierzy się z Norwegią, więc co tam może się wydarzyć? Może się wydarzyć dosłownie wszystko. A ja zapunktuję <laughs> tym, że oba zespoły strzelą gola. Kurs nie jest wysoki, jeden sześćdziesiąt cztery, ale na to postawiłem dosyć dużo pieniędzy, bo dwa i pół tysiąca, więc powiedzmy zagrałem iks dziesięć i myślę, że tutaj Izrael oraz Norwegia bardzo fajnie się pokażą. Tak jak wspomniałem wcześniej, zwycięstwa z Estonią oraz Mołdawią. Norwegii chce się strzelać. Izrael myślę, że tutaj również ukąsi. W tym meczu również mamy z kursem jeden dziewięćdziesiąt sześć już ze stawką dwieście pięćdziesiąt, to że będzie suma powyżej trzech bramek, więc trzy minimum, jak będzie trzy, no, trzy i powyżej, jeśli będzie trzy, no to wtedy dostaję zwrot, a jeśli będzie powyżej, no to wtedy czterysta dziewięćdziesiąt ląduje do mnie. Ok, wspomniałem Wam, że tylko w jednym meczu stawiałem na żółte kartki, a zdarza się tak, że w, w spotkaniu Liechtenstein, który zmierzy się u siebie z Kazachstanem, obstawiam, że Liechtenstein będzie miał powyżej dwa i pół żółtych kartek, czyli że też zawodnicy z tego niewielkiego państwa będą jednak faulować, będą kartkować. jeden osiemdziesiąt pięć tutaj mamy kurs. Jeszcze w gwoli ścisłości, z kim tutaj Liechtenstein jest jeszcze w grupie.
Liechtenstein jest taki, jak już wiecie, z Kazachstanem i to jest grupa J, czyli zarówno Liechtenstein, jak i Kazachstan przegrali swoje pojedynki z Macedonią Północną oraz z Walią, a Belgia po tym jak z Francją odpadła w Lidze Narodów, to trafiła właśnie do grupy J. Macedonia Północna, Walia, czyli zwycięzcy z wcześniejszych pojedynków. I tutaj stawiam na zespół gości Walia. Kurs dwa czterdzieści osiem, więc przy tym meczu się zatrzymamy i pięćdziesiąt złotych trafi do osoby, która po pierwsze obstawi poprawnie wynik meczu Macedonia Północna Walia, a po drugie wskaże poprawnie strzelca minimum jednego gola, więc myślę, że bardzo fajne, fajny konkurs dla Was. Piszcie komentarze śmiało, tutaj nie musicie się skupiać na minucie meczu, bo wczoraj też to się pojawiło. Polska, Malta, nikt nie wiedział, że Lewandowski zacznie ten mecz z ławki rezerwowych, że Świderski zacznie strzelać, więc jeszcze raz zasady, jak otrzymać pięćdziesiąt złotych ode mnie w komentarzu pod tym filmikiem. Piszecie wynik meczu Macedonia Północna Walia oraz przynajmniej jednego strzelca. Dzisiaj dwudziesta czterdzieści pięć ten mecz, więc do tego czasu macie, e, macie okazję napisać właśnie komentarze. I to by było tyle, jeśli chodzi o strefę europejską. Teraz przeniesiemy się do Ameryki Południowej. Ameryka Południowa powinna mieć zdecydowanie lepszy futbol. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym, jeszcze odbędzie się tam jeden mecz. O godzinie dwudziestej pierwszej zmierzy się Boliwia razem z Urugwajem. Przy kursie jeden osiemdziesiąt jeden postawiłem, że będzie powyżej dwóch bramek. Czyli jeszcze raz, jeśli będzie dwie bramki, wtedy dostaję zwrot. Jeśli będzie tych bramek zdecydowanie więcej, no to wygrywam czterysta pięćdziesiąt dwa i pół złotych. Myślę, że bardzo, bardzo fajnie. No i w nocy, w nocy również odbędą się trzy pojedynki. Chile, Ekwador, Kolumbia, Paragwaj, Wenezuela, Peru. A, przepraszam, cztery, ponieważ jeszcze jeden, tak, jeśli słusznie się domyślacie, Argentyna, Brazylia. I tutaj jesteśmy przy tym meczu i ten mecz może dostarczyć Wam sto pięćdziesiąt złotych na Wasze konto, bo mamy drugie pole do popisu, czyli poprawny wynik Argentyna-Brazylia, piszecie w komentarzu, strzelec pierwszego gola oraz minuta meczu. Więc dlatego tutaj stawka jest wyższa. Myślę, że można zagrać, można fajnie się pobawić, ponieważ Was to nic nie kosztuje, ale pamiętajcie, żeby otrzymać tą nagrodę, to również ważna jest łapka w górę pod tym filmikiem oraz subskrypcja mojego kanału Damian Maciuszek.
No i właśnie, suma powyżej dwa, poniżej dwa, przepraszam, czyli Boliwia, Urugwaj jeszcze w gwoli ścisłości było powyżej dwa, a tutaj myślę, że będzie mniej niż dwie bramki, czyli że skończy się ten mecz wynikiem zero zero albo jeden zero. Może to jest dla Was jakaś podpowiedź, może nie, więc pamiętajcie, że zero zero również się nie liczy w konkursie, no bo to by było za proste, szczególnie, że to Wam mogę zasugerować, ale jeśli ja się mylę, a Wy się nie mylicie, no to otrzymacie za to pieniądze. jeden sześćdziesiąt sześć na sumę bramek właśnie poniżej dwa. No i ważne, żeby sobie sprawdzić, jak to ostatnio historycznie wyglądało. Ostatnio historyczne pojedynki obu tych zespołów, czyli można powiedzieć legend Ameryki Południowej, Brazylia, Argentyna, dwa tysiące dwudziesty trzeci mecz zero jeden, dwa tysiące dwudziesty pierwszy zero zero oraz w drugim meczu Argentyna wygrała jeden zero z Brazylią. W dwa tysiące dziewiętnastym jeden zero dla Argentyny oraz dwa zero dla Brazylii. Więc łącznie w pięciu meczach było tylko i wyłącznie pięć bramek. Ok, przeniesiemy się teraz do Chile. Chile z Ekwadorem przy kursie jeden sześćdziesiąt jeden to, że oba zespoły nie strzelą gola. Więc też myślę, że ciekawy zakład, że tutaj skończy się wynik do zera. Dla kogo? To zobaczymy. Ekwador na ten moment jest drugi w tabeli, Chile jest ostatnie, więc wszystko sugeruje, że to jednak Ekwador wygra ten mecz, ale Chile może zaskoczyć, żeby jednak coś urwać, przygotować się na ten mecz, albo zagrają defensywą. Zobaczymy, chociaż to w Ameryce Południowej wiemy, że nie jest popularne. Bardzo fajny kurs również jest na mecz Kolumbia-Paragwaj. Suma goli powyżej dwa i pół z kursem dwa trzydzieści, więc myślę, że zarówno reprezentanci Kolumbii, jak i Paragwaju będą strzelali gole. Jeśli chodzi o miejsca, to jest piąte i szóste, czyli sam środek grupy do eliminacji Mistrzostw Świata z Ameryki Południowej. Paragwaj nie strzelał dużo bramek, bo tylko dziewięć, Kolumbia strzeliła szesnaście, ale w tym meczu myślę, że te bramki się pojawią. No i Wenezuela, Peru. Wenezuela, która może zaskoczyć, która jeszcze ma możliwość zakwalifikowania się pierwszy raz w historii tego państwa, w historii tej reprezentacji właśnie do Mistrzostw Świata. Obecnie ósmi, ósme miejsce, Peru dziewiąte, więc tutaj stawiam przy kursie dwa dwadzieścia siedem, również dwieście pięćdziesiąt złotych na to, że dwa zespoły strzelą gola. Peru no nie będzie chciało być zaraz ostatnie. Wenezueli będzie zależało na tym, żeby zakwalifikować się do mundialu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, Więc myślę, że oba zespoły strzelą gola. Teraz widzicie tutaj, ile łącznie możecie wygrać. Tutaj albo tutaj, zależy jak będzie nam łatwiej w montażu, ponieważ nagrywamy to dosłownie dwadzieścia minut przed pierwszym gwizdkiem sędziego, więc będzie dynamiczny montaż, ale myślę, że skorzystacie, że również na tym zarobicie. Pamiętajcie o dwóch konkursach w komentarzach, więc piszcie komentarze, żeby wasz głos, wasz udział liczył się poprawnie, to również like oraz subskrypcja. Ja, ja nazywam się Damian Maciuszek. Obiecuję, że będzie więcej takich odcinków z predykcjami. Korzystajcie na zielono, trzymajcie się, cześć!